Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Urban, a to jest kolejny odcinek z typowej polskiej wsi V trzy kropka jeden z Jarkiem
Dzień dobry.
i z Motodiablem.
Cześć.
Tylko że Jarek nie jest dzisiaj z nami na typowej, pojecha-, pojechał w delegację normalnie do Bry-, na brytyjską serię, także oni sobie tam pracują na brytyjskiej. A ja co? Ja lecę z siewami, także no co? To kupiłem sobie takie, takie właśnie tutaj, jak nie wiem, to jest taki kultywator, bo takie łapy po prostu z przodu, żeby tą ziemię trochę tak rozwaliły. Bym musiał jeździć tym moim agregatem, także co? Ja lecę. Także no, masakra normalnie. Jak poszedł ten Holandem.
Bo to masz lagi.
Nie.
Jak na singlu?
No.
No.
Dobra, siejemy. Mam nadzieję, że to uciągnie. Ciągnie. W miarę.
Ja tą.
Dobra, ciśniemy sobie. Jeżeli kolejny odcinek wpada do was, także no. Aha, i w ogóle znowu jest masakra. Wybiło już na moim kanale czterysta pięćdziesiąt subskrypcji, także no jest mega. No, masakra, nie wiem co wy robicie.
Co?
Ja będę za dziesięć minut.
Dobra.
Aha, <laughs> to nieźle. Także Jarek i Motodiabeł są ze mną w tle, bo nie chciałem być sam na tym odcinku. Także no jestem sam, bo Jarek nie ma co robić, już żniwa zaczyna. A ja, ja dopiero siewy. Także no...
Więc mnie wygonili na Wielką Brytanię.
O, o weźmie, no i Jarek pojechał normalnie. I tam na e, brytyjskiej siedzi i pracuje. Bo tam taka duża kupa, duża kupa tego.
Oram. Czy orze.
Orzesz? Ja, ja sieję.
Orze.
<laughs>
Trzeba tu porobić, pogarniać trochę poza nagraniami, kuźwa, bo trochę syf tu jest, nie?
No troszkę.
Ogólnie dzisiaj odcinek taki trochę krótszy, bo nie mam, nie, bo dzisiaj mieliśmy nagrywać brytyjską, ale niestety nie wypał, bo gdy y, nie działa obornik, gdy nagrywaliśmy do Jarka, odcinek nie nagrał mu się, nagrywaliśmy ponad trzydzieści, trzydzieści minut, coś koło tego, może nawet.
Masakra dzisiaj jest ze wszystkim. Ale epicki odcinek wy-, wyszedłby, nie?
No, odcinek masakra, zrobiliśmy dwa pola yy, ta, talerzówkami, yy, nas, było nas, było nas trzech, było nas trzech, był z nami Motodiabeł, była fajna zabawa, niestety odcinek się nie zapisał.
Ale ludziska generalnie temat jest... I to konkretne zestawy, nie? Mieliśmy parobka. Znaczy nie, wywaliło mi frapsa, ja nawet wiesz co, nie zwróciłem uwagi, podejrzewam, że, mm, że, że wywaliło frapsa, bo miałem taki, taki dźwięk typowo, wiesz, błędu Windowsowego, tylko że ja nie wychwyciłem tego, nie?
Aha.
No i okazało się, że nagranie w to...
Ale ty nie masz F P S-ów pokazanych?
Nie.
Serio? To kliknij sobie F dwanaście.
Ale mi giną.
Jak włączasz?
Mhm.
Serio? A mi nie.
Nie wiem, może, może rzeczywiście, może coś tam mam pochromolone. Nieważne, w każdym razie jest temat taki, że, że wysłyszałem dźwięk Windowsowskiego, wiesz, błędu.
Mhm.
Natomiast, e, natomiast ja po prostu to olałem, nie?
Nie wiem, czy widzicie, ale nie gram na kierownicy na razie. Po prostu zajmuje mi trochę dużo miejsca ona i na razie sobie ją wywaliłem. Po prostu chcę też tak trochę bliżej komputera posiedzieć. I wygodniej.
Promieniować się falami.
No jest mi wygodniej. Ale później sobie podłączę ją, to będzie git. Przerywa cię. Jak coś mówiłeś chyba. Weź nic jemu na razie, bo ci przerywa. No teraz coś powiedz.
User in your channel timed out.
Kurwa. Dobra, Jarka wypierdzieliło z T S a, myślałem, że mnie. Już lecimy dalej, jesteśmy sami, niestety przez chwilę. Chyba że zrobimy taki megi poszedł do Wacha. Pokój wyżej.
User joined your channel.
Halo, halo?
A, siema, myślałem, że już nie wróci, że chciałem iść do Wacha. <laughs>
Nie, wywaliło mi T S A.
No właśnie wiem, myślałem, że mnie wywaliło.
Nie, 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 ciebie przerywało strasznie i mm, było w pewnym momencie, że jest connection lost.
<laughs> Ja takie, ku, wyjebało mi T S a.
I w poczekalni czterdzieści osób.
<laughs> Masakra. Nie wiem.
Nie wiem, czy są buraki zasiać jakieś małe pole?
Znowu cudem technologicznym będziesz kopał?
No właśnie nie wiem.
<laughs>
Dobra, ale to zasieję zboże. Ogólnie na razie seria z typowej będzie tak można powiedzieć wygaszona. Znaczy, po prostu nagramy jeszcze parę odcinków żniwa, żniwa, żniwa i po żniwach. I po prostu będzie na chwilę można wygaszone, chyba że wyjdzie V cztery, to po, może powrócimy do tej serii, co jak myślisz?
Jeśli będzie poprawione, a nie będzie, będzie jakoś tam fajnie rozwinięte, to nie mówię nie, natomiast na chwilę obecną, na chwilę obecną myślę, że Urban najlepszym rozwiązaniem będzie, znaczy takiego, może nie definitywne zakończyć, znaczy skończyć sezon, sam...
No po prostu wygasi na chwilę tą serię, o, tak można powiedzieć.
Znaczy tak, znaczy wygasić, po prostu nie nagrywać, to kończymy sezon i kończymy na razie ten temat, tak?
No, na razie, a może, może powrócimy jak wyjdzie V cztery.
Albo i nie, nie otwarty temat, tak?
A ja powrócę jak wyjdzie V cztery.
Zobaczymy.
No.
Dlatego ja nie mówię nie, nie mówię tak.
Także nie będzie takie coś, że koniec serii, tylko po prostu powiemy, że na razie nie nagrywamy z tej z typowej, no że... O, takie coś i kit. To nie jest po prostu koniec serii. Bo jeszcze może powróci. Taka seria bez odpowiedzi i tyle, o. Co, Jarku?
No, no wiesz, panie Urban, no panie Urban, no, no, no wiesz, no pan, no.
Nie no, jeszcze, jeszcze, jeszcze zrobimy, z, nie wiem, myślę, że z pięć odcinków, dobre.
<laughs> Głęboko, bardzo merytoryczna odpowiedź.
Przynajmniej...
No poczekaj, co nam zostanie? Zostanie nam żniwa, poż...
No co, no ja chcę teraz tak, ja chcę teraz zrobić tak, dwa odcinki ze żniw. Nie.
Mhm.
Yy, później rozrzucanie znowuż obornika.
Czy żniwa, zbieranie belek, yy, nawożenie.
Znaczy nie wiem, nie wiem czy zbieranie będę, chyba nie będę robił. Ja po prostu teraz wszystko jadę na słomę, bo słomę, na sieczkę, bo ja po prostu wszystko, wiesz, rozwalone. Znaczy ma dużo słomy i tyle. O. Także ja wszystko jadę na sieczkę. W, w tym słomu czaskam, czaskam słomę. I tyle.
No co, zrobimy prace pożniwne i to wszystko.
No. Znaczy ja chcę zrobić obornik tym, tym nowym rozrzutnikiem takim, wiesz.
Czy prace pożniwne? A, bo ty nie robiłeś go.
Znaczy robię y, obornik, ale tym, wiesz, tym nowym rozrzutnikiem. Znaczy tym starym. Takim co miałem ja.
Mhm.
Ale wiesz. Teraz będzie... Teraz...
Ja, zro ja zrobię sobie tak, ja zrobię sobie żniwa, rozleję gnojowice i, i to wszystko.
A, Jarek, co ty chcesz tak szybko kończyć tą serię? Nie będziemy mieli to co teraz nagrywać, musi jakaś seria w zamian wejść.
No to ja ci coś później powiem.
No dobra. Chyba że o dwa chata, wiesz co.
Pomyślimy, ja ci coś później powiem, tylko mi przypomnij.
Dobra.
Polecimy sobie jeszcze na, na jedno pole i, i tyle. Ile mamy, nie wiem, z dziesięć minut chyba teraz będzie.
Ja myślę, że szybciej sam to z pole skończę, niż przyjdzie motodiabeł.
<laughs> Także Jarek normalnie w degla-, w de, w de, delegacji. De, delegacji.
Kajsem łorom.
No, normalnie. Do innego świata się przeniósł. To jest jego, jego, jego sen się spełnia. On chciał takie, on takie sprzęty na typowe chciał mieć.
Żebyś wiedział.
Case'a takiego trzystu, trzystu konnego. Ja znowu cię przerywa. Zaraz go wywali. Trzy, dwa, jeden. A jeszcze nie. A zaraz pójdzie, patrzcie to. Jarek, powiedz coś.
User disconnected from your channel.
<laughs> Serio? Wywaliło go. Dobra. Jarek, powiedz coś. I wywala. <laughs> Masakra. Kombu się swajczył pewnie. Nie odpowiada. <laughs> Jarek, powiedz coś. Nie wiem, to było dobre. To mnie rozbawiło akurat.
Connection lost.
Ty, chyba mnie też wypierdoliło. Zaraz wracam.
Connected. User
Ludzko, coś się z TeamSpeakiem dzieje, wszystkich, wszystkich wywala. Są poczekali, także nie wiem. Coś się z TeamSpeakiem dzieje. Także spoko. W sumie beka. Bo jak się poczekali, tylko że słychać jak ktoś bija, nie? To cóż, dokończymy sobie ten odcinek sami. Chyba że Jarek bije, bo wbiłem z powrotem.
User joined your channel.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Dobra. Wszystkich wywala, nie?
No serwer.
User joined your channel.
Kto teraz bił?
Dzień dobry.
O, Karolinka. Jest, przywitaj się z YouTube'em.
Yy, dzień dobry.
Dzień dobry YouTube.
I co tam normalnie słychać? Wachu poszedł? Ej.
Pewnie tak.
No.
Jaka, o czym była debata?
No, otwarta odpowiedź.
<laughs> No, masakra.
Dzisiaj zły dzień na wszystko.
No kurde, masakra. Ja wiem. Ale fajnie, że biła. <laughs> Pewnie jak, jak usłyszała, że YouTube ją wita, to się e, nie chce odzywać.
A zestresowała się dziewczyna.
Niestety.
O czym my to mówiliśmy, UrBaN?
Czekaj, czekaj. Eee, <laughs> nie wiem.
A przyszły serię, jak to chyba może być.
Aha. Czekaj, to mnie mięć miesiąc.
O Boże, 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 Boże.
<laughs> A ja takie coś, Jarek powiedz coś i cię wywaliło, nie?
Nie, ja się wyłączyłem sam, wiesz?
Aha, serio?
Ja włączyłem się sam, bo przerwało cię i już wiedziałem, że to jest zły znak, nie? Więc stwierdziłem, że zresetuję TeamSpeaka, bo może wiesz.
<laughs> A ja takie coś, zaraz go wywali. Trzy, dwa, jeden. Jarek powie coś i cię nie ma, nie? I cię wywaliło.
No.
To było takie trochę bekowe. No, zrobimy sobie trochę tego pola i będziemy lecieć normalnie. Zostanie mi tylko kukurydza do siania, nie wiem, czy zrobić odcinek siania kukurydzy. A nie no.
Czy ja ci mogę na usługach przyjechać?
Chyba że chcesz co zrobić odcinek.
No mogę zrobić na usługach.
No. Sobie nagrasz najwyżej. Bo ja w tym czasie będę, nie wiem co robił. W sumie zostaną mi tylko trzy pola do zasiania.
Hmm. Sprzątać stodołę.
Kurde, plamy znowu się pojawiły. Ty, halo, dawno was nie było. Gdzie byliście?
Stęskniłem się.
<laughs>
Karolina, ty jesteś?
No, ja zawsze jestem.
Nie ode... Patrz, odezwała się, ja mówiłem, że się nie odezwie, nie?
Mm. Dobra. To później będę miał coś dla siebie do obgadania.
No, pogadam sobie.
Okej, boję się.
Nie, nie masz się czego. Jeśli masz powód do strachu, to owszem.
<laughs> Nie.
Mo mogę uczestniczyć w tej rozmowie?
Zanim ja się spać, dzieciaku?
Aha. <laughs> Zaraz cię z T S-a wywalę.
Urban, ty już tutaj wiesz, nie szalej. Jak nie potrzeba było interweniować, to słuchajcie, ludziska Urban nie interweniował. Jak teraz nie potrzeba interweniować, to taki pierwszy chętny do banowania i wyrzucania ludzi.
A co ja miałem kogoś wywalać z T S-a? Kogo?
O Jezu. Zajmij się swoim odcinkiem, co?
Aha, dobra, że...
Ej, a ja mam takie pytanie.
Tak.
No.
Wy teraz nagrywacie, nie?
Tak.
Tak.
Aha, dopiero się skapnęłam, więc y, dzień dobry wszystkim, witam i pozdrawiam.
Aha, dobra. Dobra. To nieźle.
O, Karolina pozdrawia, jakaś nowość.
Właśnie. I zaczęła się odzywać na odcinku. Co to się stanęło? Nie no, fajnie.
Pewnie myśli, bo wyświetlenia.
<laughs> Nie, typowo akurat mam wzięcie i bolusiowo.
A myślę, że Karolina, ty zbierasz na ten serdeczny pozew, co?
No.
Na co?
<laughs> Nic, nieważne.
Aha, dobra. Dużo mi ominęło.
No, u Antona i u mnie na live, nie?
Aha.
No, niestety.
No tak to jest, panie Urban.
Ale gołąbki Karolina jeszcze nie doszły.
No jak to nie powinno już dojść, więc kłamiesz pewnie.
Ja myślę, ja, my, ja, my, ja myślę, że to jakiś ten, jakiś tutaj yy, jastrząb zdjął je.
Halo? Się odpierdziela? Dzień dobry.
Siema.
Przywitaj YouTube, Wachu.
Co tu się odpierdziela?
Weź mikrofon trochę dalej, bo znowu szumisz.
Ej, wy, ludziska.
Dmuchasz mikrofon.
Mam baner.
Co? Na co? Od kogo?
Dwa.
Od kogo?
Kogo?
Od prezesa?
Karoliny.
Serio?
No.
Fajny?
Ty no zarąbisty nawet.
A mi też zrobisz? Czy, znaczy, czy mogłabyś mi też zrobić? A Karolina takie coś umie robić?
No kurde, ty no zarąbisty zrobiła.
Weź trochę mikrofon odsuń, bo te... Y, tak wiesz.
Zarąbisty zrobiła.
Wachu, odsuń trochę telefon od ust, bo jeżeli mówisz prosto do telefonu, to mikrofon wbudowany w telefon wrzuca najpierw pierwszy, co podmuch powietrza.
Ja pierdolę, serio.
To się nagrywa, przypominam.
Ty, czemu?
No mówiłem ci, że przywitaj YouTube.
A, witam wszystkich bardzo serdecznie.
No Boże, dzieciaki.
<laughs> Dzisiaj jakaś padaczka jest chyba na polskim tym. Jako...
Ej, ale live?
No kurde.
Nie, a Urban nagrywa odcinek.
Typowo nagrywam. Kurde, dzisiaj wszystkich jakoś tak wali, nie?
Mów za siebie.
No ale co no. Taka trochę beka jest. I w ogóle nic nie wychodzi. Chcieliśmy nagrać to, to u ciebie nie wyszło, u mnie nie wyszło.
Daj spokój, ten Fraps to mnie dzisiaj tak zeździ, że myślałem, że... Ja go odinstalowałem, człowieku.
Farminga?
Nie, Frapsa.
A co? Aha. Myślałem, że...
Ja jestem na YouTubach teraz, tak?
Co?
Mhm.
No tak.
Czemu mi nie powiedziałeś?
No powiedziałem na samym początku.
To przecież... Tak miłeś. A gdzie jest, gdzie jest Karolina?
Ja nie słyszałem. Nie wiem.
Wracaj. Gdzieś, gdzieś ona poszła.
Wracaj. No Jezusie.
Znowu zostawiła wszystko bez słów.
Kobieta.
No.
Ja już prawie pole skończyłem, a moto diabeł nie ma.
<laughs> Ja nie mogę z tego.
Ty, ten to jest Andrzej, nie?
Za dziesięć minut wracam.
No.
pięćdziesiąt? Dwie godziny później, nie?
Ej, coś się stanie, jak się rozłączę i wejdę.
Wyłącz, wywali cię.
Co chcesz zrobić?
Wyjść i wejść jeszcze raz.
Bo ja, patrz.
Po co?
Bo ja mam za... Bo ja mam zablokowany ten telefon, co nie? Go odblokować.
No to wejdź i wbij za... nie wiem. Za...
Ale żeby go zablo... żeby go zablokować, żeby...
Za, za dwie minuty kończę odcinek, także.
No dobra.
Znaczy za trzy, nie wiem, jakoś teraz za trzy, za pięć. Max pięć minut. Nie chcę robić jakiegoś długo, duże, długiego odcinka. Dużego. Żeby się teraz wszystko myli. Przez Jarka. Bo taki, no bo taki temat poruszyłeś wcześniej.
Dlaczego? Jaki?
Coś o dużym czymś tam. <laughs> Jak, nie no.
O dużych włosach.
Aha, no właśnie. <laughs> Możesz to po...
Że nie mów nic o włosach. Znowu uduszę.
Czemu po... Powiedz, powiedz.
Znowu się uduszę.
O Boże, nie no.
O Boże, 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 Boże.
Nie no. Nie, bo plus osiemnaście będzie.
Tak, ci włączę monetyzację.
No ty jak takie rzeczy gadałeś, to już na pewno by było plus osiemnaście. Nie no. Jak Wachu się ze śmiechu dusił, ja prawie też, bo to diabeł też, <laughs> Anka to...
No.
To by, UrBaN, szczerze, tobie to nie potrzeba dużo do tego, żebyś się tak na dobrą sprawę zdusił ze śmiechu.
Nie wiem, ale czasami jak pierdzielniesz tekst, to...
Ej, Przemysł ma bardzo dobrych moderatorów.
Co ma?
Bardzo dobrych moderatorów.
Czemu?
Czemu?
Chciałem z dziesięć razy chcę time outa, oni nic.
Aha.
Ucz się od najlepszych.
Spamowałem tym, spamowałem emotkami i w ogóle, a on nic.
Jezus.
No wiesz, gdybym ja tam wbiła, to już bym tylko... Wystarczyłoby, żebym tylko raz napisała, już bym dostała tego timeouta.
A czemu?
Bo dziewczyna.
Nie, byłem tam znają.
Serio? Patrz, wszędzie już znają.
<clears throat>
Nie no, wystarczy sobie bota ustawić, nie?
No właśnie, ja chyba też będę musiał bota sobie ustawić.
Właśnie też.
Masz przecież bo...
Chyba.
No ale wiesz, nie zawsze jesteście, nie?
No tak.
Znaczy nie, u mnie, u mnie nie było ostatnio.
A ja mam, wiesz, zasadniczy teraz wzrost ludzi na live'ie, nie?
Znaczy nie no, ile masz?
Mhm.
Po ile osób?
dwanaście, piętnaście, osiemnaście.
No to nie, no to nie jest aż tak dużo, nie?
No ale wiesz, niech ci zacznie po, chociaż połowa pisać na raz, nie?
No to masz dwanaście wiadomości na, na sekundę, nie?
No właśnie.
No bo, bo ty nie masz bo ty nie masz ograniczenia czasu, nie?
Ej, no to możesz, możesz.
Że ja, bo...
Nie, nie, ale nie, nie będę wprowadzał, nie chcę mi się.
Ja też nie, bo to jest tak, moim zdaniem to jest głupie i mnie to wkurza, przynajmniej jak jestem u kogoś na live.
Znaczy wiadomo, jakbyś miał tam dwa tysiące osób, czy tam nawet pięćset, pięćset, nie? To te dwadzieścia sekund to wiadomo, nie? Ale jak jesteś na live'ie, gdzie jest tam dwa tysiące ludzi, nie? I masz ogra- czas ograniczony, żeby napisać kolejną wiadomość trzy minuty, nie?
Mhm.
Masakra.
Prawie tak jakbyś dostał timer.
User joined your channel.
Cześć.
Dzień dobry.
O, kogo ja słyszę?
Siema, siema.
Siema.
Stęskniłem się za tobą. <laughs>
Dzięki, dzięki.
Normalnie kolejny raz na odcinku, nie?
Mówiłem, że on ma szczęście.
Widzę jacyś nowi. Pani Karolcia to kobieta, tak?
Tak.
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 A to musi się odezwać. Weryfikacja głosu.
Nie ma.
Karolina, Karolina, musisz, bo to jest admin, sorry.
Właśnie.
A, no to dobra, no to się odzywam.
No i proszę cię bardzo.
<laughs>
No i dziękuję.
Ty, ale ty to masz jednak dobrą fuchę, nie?
Właśnie.
Szczerze.
Czemu dobrą fuchę?
No to dobre jest.
No wbijasz, jak ktoś się wstydzi, to go pobudzi.
Właśnie.
A no bo taka jest moja rola.
Do pobudzenia?
<laughs> O
Nie.
Mm.
kurde, jaka dzicz.
Moja rola w tym filmie.
Kontrola.
Znowu serwery wybuchają, co?
Właśnie.
Wiem.
Masakra. L.
Ja tam siedzę na innym.
Ja wiem.
<laughs> Nie no po prostu to jest dużo ludzi, nie? I tyle.
Nie, DDoS.
No myśmy kiedyś o tym rozmawiali, nie?
O. Na live'ie.
Mm, tak, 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 tak. Wieczornym zresztą.
Tak.
Był ten live, co sobie driftowałem Homerem?
Nie, chyba to nie ten.
Nie wiem, muciliście coś tam.
Ciągle coś musimy coś robić.
Oj, muszę, muszę być na tych live'ach, bo dużo mnie ubija.
Panie policjant, taka fucha, no sorry.
<laughs> Taka fucha.
Ty tutaj wiesz, ty tutaj pilnujesz porządku, a ja jeżdżę kombajnem i mucę, no sorry, no. Ktoś musi.
Nawet Karolcie pobudziłem do, do rozmowy.
No.
Zezwij się raz na rozgrywkę.
Pomimo tego, że już się nie odzywa, ale to co?
Powie, powiedz jeszcze raz, że ko kolejna kontrola.
<laughs> Nie no.
Druga weryfikacja głosowa.
Nie będę taki chamski, ja jestem kulturalnym, miłym i szczerym administratorem.
No.
I nie zmuszam nikogo do niczego.
User joined your channel.
Kto bił?
No to diabeł.
Moto.
A.
No.
To wrócił. Ale się ludzi...
Szatanista.
Ale dużo ludzi, masakra.
Sześć osób.
No, aż sześciu na waszym kanale.
No. Dużo.
No ładnie.
No i data ładnie zmieniana.
Ekipa.
No jak?
Z czego? No właśnie.
Mm.
Ty to diabeł, chodź tutaj się nie opierdzielaj pan.
On już, on już całe pole
No właśnie nie.
Bo, bo ja prawie całe pole żem zaorał już.
zaorał, nie?
O.
Pan.
To tak powiem, nie do końca, no ale...
To orzej, orzej.
Co, co, co?
No nie do końca data ładnie zmieniana.
Czemu?
No bo szesnasty, a dwudziesty czwarty.
Oj, to się jutro zmieni, panie, panie policjant.
To... To, to, ma, to ma być co tydzień, czy co dwa?
Tak, co siedem dni.
A nie co czternaście?
No, a ty, Jarek, no i co?
Nie.
Mówię ci, że co siedem.
To ja zrozumiałem, to ja źle zrozumiałem. No to zmieniaj co siedem, Boże Święty.
<laughs> No zmienię wam, spoko.
Spoko, luz. Ojej, ty, no jaki ty jesteś, no ja, ja nie wiem, jaki ci się odwdzięczę przecież.
Grajcie sobie.
<laughs>
Znowu pójdź...
Your channel was edited.
Wiesz, pojedziemy znowu siódemkami i szóstką na dychy, co ty na to?
<laughs> Nie, nie, nie.
Niezapomniane doznania, przyznaj szczerze.
To będzie odstrzał totalny.
No ja wiem, no wiem. Nie wiem, czy widziałeś, że z Patrycją nagraliśmy woto.
A nie, nie widziałem.
A zajrzyj sobie.
Muszę zobaczyć.
Też muszę nagrać.
UrBan.
Zapraszam. Taka myśl.
Ale to tak później, trochę tak za
UrBan.
Co?
godzinkę, bo zaraz będę grał Rankeda w C S.
A spoko, nie, on jest na kanale, także luz.
No, spoko.
Musisz sobie godzinę, godzinkę musisz zobaczyć sobie.
Ja wiem, no to... To nie ucieknie.
Wolną, bo jest prawie godzina materiału, wiesz.
O kurde.
Ty, godzina
To nie jest.
UrBan, kiedy...
materiału, siadły trzy czy cztery dobre bitwy, no to wiesz jak to jest, nie?
No, no, no.
A ja mi się nie chciało tego, szczerze ci powiem, ciąć, bo mówię, e, mech. Także zobacz sobie, jeśli tak nie wpadasz, tak nie wpadasz, bo to nie twoja tematyka, to chociaż może wotem ci zainteresuje.
<laughs>
UrBan, kiedy kończysz ten odcinek, bo ja chcę się zalogować na swój telefon.
Znaczy ja już kończę teraz właśnie.
Dobrze.
To zjadę.
Nie wierzę, kto za mną jedzie, no święta panienko.
Aha. Dobra.
Ten już jutro do roboty.
Dobra ludziska. W tym odcinku.
Jak tam, Ewo, ile już subskrypcji?
Poczekaj, poczekaj, niech UrBan skończy, okej? Zaraz ci wszystko powiem.
Dobra.
Dobra ludziska, to było na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę, suba, komentarz i bijajcie do Jarka i trzymajcie się. Na razie, cześć.
Hej!